Witajcie kochani, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was w piękny dzień, w sobotę pierwszego tygodnia Adwentu. Siódme już rozważanie w naszym cyklu Rozbite naczynie. Dzisiaj tytuł odcinka Osłabiony. Dlaczego taki tytuł? Jak zwykle okaże się to za chwilę, bo to wynika ze słowa, które dostajemy dzisiaj na ten dzień do rozważenia w Kościele. Słowa, które niesie wielką nadzieję, wielką, wielką pociechę. Usłyszymy dziś w czasie Eucharystii słowo z Ewangelii Świętego Mateusza, końcówka rozdziału dziewiątego i początek rozdziału dziesiątego. Tak Jezus obchodził wszystkie miasta i wioski. Nauczał w tamtejszych synagogach, głosił Ewangelię Królestwa i leczył wszystkie choroby i wszystkie słabości. A widząc tłumy ludzi, litował się nad nimi, bo byli znękani i porzuceni, jak owce nie mające pasterza. Wtedy rzekł do swych uczniów: żniwo wprawdzie wielkie, ale robotników mało. Proście Pana żniwa, żeby wyprawił robotników na swoje żniwo. I tutaj następuje początek rozdziału dziesiątego, powołanie dwunastu apostołów i wysłanie ich właśnie z tą misją, by przedłużali misję Jezusa, by głosili Ewangelię, dobrą nowinę o Królestwie, a jednocześnie Jezus mówi do nich, to jest werset ósmy dziesiątego rozdziału: uzdrawiajcie chorych, wskrzeszajcie umarłych, oczyszczajcie trędowatych, wypędzajcie złe duchy. Kochani, taka jest ta pierwsza część Adwentu. Jutro, to jest w niedzielę, pojawi nam się już w Ewangelii Jan Chrzciciel, a potem yy, pojawi nam się Jan Chrzciciel już w liturgii słowa w dni powszednie. Jeszcze przez kilka dni będziemy mieli o tej trosce Jezusa o człowieka, a potem już pojawi się Jan Chrzciciel, a potem będzie trzecia część, kiedy już będziemy się przyglądać oczekiwaniu razem z Najświętszą Maryją Panną. I w tej pierwszej części, od początku Adwentu, widzimy, jak słowo nam pokazuje, że Bóg troszczy się o człowieka. Bóg troszczy się o tego, który przez grzech jest jak rozbite naczynie. I dlatego Bóg do nas mówi, żebyśmy mieli staranie o swój dom. Dlatego Bóg wyciąga nad nami berło, aby nas ułaskawić od wszelkiej winy czy kary. Dlatego przychodzi i chce uzdrawiać ciało i duszę.
Ten dzisiejszy fragment Ewangelii, on następuje zaraz po tym, jak Jezus uwalnia opętanego. Werset trzydziesty piąty, on następuje zaraz po uwolnieniu opętanego. Jezus uwalnia i potem idzie dalej, naucza i czytamy, leczy wszystkie choroby i wszystkie słabości. Tam dosłownie jest napisane niedomagania. Zwracam wam na to uwagę, ponieważ ktoś może powiedzieć, ja nie czuję się chory. Ale może czujesz się osłabiony, jak mówi tytuł dzisiejszego odcinka. Może masz jakąś słabość, jakieś niedomaganie. To osłabienie, ono za chwilę się tu pojawi w kolejnym wersecie jeszcze mocniej. Werset trzydziesty szósty. Ten Jezus, który przyszedł leczyć wszystkie choroby, który przyszedł podnieść nas z naszych niedomagań, kiedy nagle podnosi swój wzrok, widzi tłumy ludzi i w sercu Jezusa budzi się litość. Czytamy w wersecie trzydziestym szóstym. Widząc tłumy ludzi, litował się nad nimi, bo byli znękani i porzuceni, jak owce nie mające pasterza. Jezus widział ludzi, którzy potrzebowali Bożej pomocy. Dlaczego są te mocne słowa, że byli porzuceni jak owce nie mające pasterza? Ponieważ przywódcy religijni skupili się na, na religijności w Izraelu, na ścisłym przestrzeganiu prawa, a nie na trosce o człowieka. Wczoraj wam mówiłem o, o tej właśnie religijności, która nie przynosi człowiekowi pełni uzdrowienia. Owszem, zachowywanie religijności, czy bycie człowiekiem religijnym, ono, ono może przynieść pewne pokrzepienie czy pociechę. Ono jest drogą do tego, żeby otworzyć się na łaskę, ale sama religijność jeszcze nie jest spotkaniem z osobą Jezusa. Sama religijność jeszcze nie jest spotkaniem z Panem. I yy, dlatego ci ludzie wtedy, oni mieli wspaniale rozwinięty kult, wspaniale rozwinięte przepisy i system ofiarniczy, a jednocześnie nie mieli opieki pasterskiej, nikt ich nie prowadził do spotkania serce w serce z Panem, do tego głębokiego, osobistego doświadczenia. Prowadzono ich do przestrzegania przykazań, ale nie do spotkania z Panem. Jezus widzi, że oni potrzebują tego spotkania. I co jeszcze zobaczył? Litował się nad nimi, bo byli znękani. Od tego słówka wziął się tytuł dzisiejszego odcinka. Znękani. Co się w tobie rodzi, kiedy słyszysz znękany? Takie dzisiaj archaiczne słówko. Myślę, że nikt z was, wracając z pracy, nie mówi, o, ale jestem dzisiaj znękany.
Albo młodzież po jakichś perturbacjach z nauczycielem mówi, ale mnie dzisiaj nauczycielka nękała. Słowo dzisiaj nieużywane. Co to znaczy być znękanym? I tu jest ciekawostka, ponieważ nie będę wchodził w szczegóły. Są dwa rodzaje rękopisów dla bardziej wtajemniczonych, niektórzy mogą się w tym orientować. Jest tak zwany Textus Receptus, jest wersja Nestle Alanda, rękopisy greckie, na podstawie których mamy tłumaczenie na języki ojczyste. I to, co słyszymy w liturgii Słowa, czyli przekład Biblii Tysiąclecia, on jest w oparciu o Nestle Alanda i mamy tutaj właśnie ten wyraz, który jest przetłumaczony jako znękani, a on dosłownie oznacza, którzy się kłopoczą, którzy, się, którzy są strudzeni. Którzy się kłopoczą, którzy są strudzeni. I tutaj to pochodzi etymologicznie od takiego ciekawego słówka, skyllo, greckie słowo, które etymologicznie w tym znaczeniu nie występuje w Nowym Testamencie, ale to słowo pierwotnie oznaczało rozszarpywać, rozrywać, rozdzierać, obdzierać ze skóry i obłupić. Zobaczcie, jakie mocne jest to słowo. Znękani, a może właśnie rozszarpywani, rozrywani, rozdzierani. Może właśnie czujesz się rozszarpywany przez, nawet przez te troski codzienne. Może czujesz się rozrywany przez emocje, które ciągle są w tobie nieuzdrowione. Może czujesz się jak obdarty ze skóry, obłupiony, kiedy ktoś wyrządził ci wielką krzywdę i, i wszystko tracisz. I zobaczcie, tutaj nagle jaka się szeroka przestrzeń otwiera znaczenia tego słowa, a jednocześnie jak bardzo widzimy, że Jezus to widzi. Jezus właśnie widzi takich ludzi i właśnie wobec takich ludzi On odczuwa ogromne współczucie. Jezus widzi twój stan i wobec ciebie On czuje wielkie współczucie i mówi, chcę ci pomóc, moje dziecko. Chcę ci pomóc, bo widzę, że właśnie taki jesteś. I w tym znaczeniu to słówko skyllo w tym, w tym znaczeniu występuje tylko raz w Nowym Testamencie, właśnie tu w Ewangelii Mateusza w rozdziale dziewiątym, wersecie trzydziestym szóstym. Ale mamy właśnie jeszcze ten rękopis Textus Receptus, a tam jest użyte inne słówko, ekluomai, tak, tak ono brzmi po grecku. I to słowo oznacza być wyczerpanym, być osłabionym, słabnąć, ustawać, upadać na duchu.
Zobacz, Jezus widzi nie tylko chorych. On widzi tych, którzy są wyczerpani. Zdarza ci się być wyczerpanym? Zdarza ci się być osłabionym? Właśnie, to jest ten odcinek dla ciebie, który jesteś osłabiony. Słabniesz, ustajesz, upadasz na duchu, tracisz nadzieję. Jezus właśnie to widzi. Jezus to widzi. I to słówko ekleomai, ono występuje w Nowym, w Nowym Testamencie dwa razy w listach, a dwa razy jeszcze występuje w Ewangeliach. I te dwa razy to jest scena rozmnożenia chleba u Mateusza i u Marka. Gdzie to słówko występuje? W jakim kontekście? Mateusz piętnaście, trzydzieści dwa. Lecz Jezus przywołał swoich uczniów i rzekł: żal mi tego tłumu. Już trzy dni trwają przy mnie, a nie mają co jeść. Nie chcę ich puścić zgłodniałych, żeby kto nie zasłabł w drodze. To zasłabł, to jest właśnie to słowo. I Jezus mówi: nie chcę, abyś był głodny, bo nie chcę, żebyś zasłabł. A jeszcze mocniej, bardzo podobny kontekst, czy ten sam kontekst, ale bardzo podobnie, ale myślę, wydaje, że mocniej, to Ewangelia Marka, rozdział ósmy, werset trzeci. Jezus mówi: a jeśli ich puszczę zgłodniałych do domu, zasłabną w drodze, bo niektórzy z nich przyszli z daleka. U Mateusza Jezus mówi: nie chcę, żebyś zasłabł. A u Marka Jezus mówi: jeżeli odejdziesz głodny, to zasłabniesz. Jezus mówi: ja wiem, ja wiem, że jeżeli ja ciebie nie nakarmię, to ty zasłabniesz w drodze. Siostro i bracie, jeżeli czujesz się dzisiaj osłabiony, właśnie znękany, może właśnie rozszarpany, rozrywany, ale może właśnie wyczerpany, osłabiony i upadasz na duchu. Jezus to widzi. I widząc, nie tylko czuje dla ciebie współczucie, ale On również postanawia przyjść ci z pomocą. Pięknie uzupełnia to dzisiejsze pierwsze czytanie z Izajasza. Słowo, które Izajasz kieruje w czasie, kiedy królem Judy był Ezechiasz, dobry król, ale w tym czasie Asyria już najechała Królestwo Północne, zdobywała już fortyfikacje Judy i szykowała się do oblężenia Jerozolimy. Ezechiasz był cały wyczerpany, osłabiony, przerażony i właśnie w tym kontekście do Ezechiasza przyszedł Izajasz ze słowem, ale także Izajasz to słowo kierował do całego ludu. Dlatego właśnie to usłyszymy. Ludu, który zamieszkujesz Syjon w Jerozolimie, nie będziesz gorzko płakał. Rychło okażę ci łaskę na głos twojej prośby. Ledwie usłyszy, odpowie ci. Choćby ci Pan dał chleb ucisku i wodę utrapienia, twój nauczyciel już nie odstąpi.
Zobaczcie, ten chleb ucisku, woda utrapienia, to jest zapowiedź yy, oblężenia miasta. I Pan mówi, nie bój się. Nawet jeżeli yy, dzisiaj boisz się, że właśnie będziesz jak oblężone miasto, że wróg na ciebie będzie nastawał, ty, który zamieszkujesz Syjon, ty, który mieszkasz w Jerozolimie, nie bójcie się. Nie bójcie się. I potem następuje przepiękna obietnica. Nie będę teraz całej czytał, możecie zerknąć do dzisiejszego pierwszego czytania. Obietnice, które wydawały się niewiarygodne. Jak to? Będą obfite plony, będziemy żyć spokojnie, będzie to wszystko. Jak to się może w ogóle stać? Tutaj taka ciekawostka. Sięgnijcie do Księgi Królewskiej, do rozdziału, do drugiej Księgi Królewskiej, do rozdziału dziewiętnastego. Tam jest właśnie mowa o tym, jak już wojska króla asyryjskiego podeszły pod Jerozolimę. Ale Pan dał obietnicę, że to On ich pokona. I stało się coś niewiarygodnego. Czytamy tam w wersecie trzydziestym piątym i trzydziestym szóstym. Tejże samej nocy wyszedł anioł pański i pobił w obozie Asyryjczyków sto osiemdziesiąt pięć tysięcy ludzi. Rano, kiedy wstali, oto ci wszyscy byli martwymi ciałami. Sennacheryb, król asyryjski, zwinął więc obóz i odszedł. Wrócił się i pozostał w Niniwie. Popatrz, jaka interwencja Boga. Bóg powiedział, obronię was. I nawet nie musieli walczyć. Przyszedł anioł i pobił wszystkich wrogów. I spełniła się ta obietnica, którą słyszymy. Nie będzie chlebu ucisku, nie będzie wody utrapienia. Ja odpędzę twojego wroga. Ja ci pobłogosławię i będziesz się cieszył pokojem. I ostatni werset dzisiejszego pierwszego czytania, Izajasz trzydzieści, werset dwudziesty szósty. Wówczas światło księżyca będzie jak światło słoneczne, a światło słońca stanie się siedmiokrotnie, jakby siedmiokrotne, jakby światło siedmiu dni. W dniu, gdy Pan opatrzy rany swego ludu i uleczy jego sińce po razach. Popatrzcie, jak się to pięknie zbiega z Ewangelią. Najpierw Jezus uwalnia opętanego, a potem leczy ludzi. I podobnie tu. Uwalnia Jerozolimę od wroga, pobija go, niweczy go, a potem mówi, opatrzę rany swego ludu i uleczy sińce po razach. I to jest obietnica dla ciebie. W tym czasie Adwentu, kiedy czekamy i wołamy, Panie, przyjdź. Możesz być tego pewien. Pan sam pośle swego anioła i pokona twoje, twojego wroga. Jednocześnie Pan, który widzi, że jesteś znękany, czyli osłabiony, wyczerpany, On mówi, opatrzę twoje rany i uleczę sińce po razach. Jezu, proszę Cię, daj nam doświadczyć mocy tego słowa. Proszę Cię, Jezu, za wszystkich, którzy dzisiaj czują się jak oblężone miasto, bo atakuje ich wróg. Przez pokusy, przez różne działanie złego ducha. Proszę Cię, Jezu, powiedz swoje słowo, poślij swego anioła, wyciągnij swoją prawicę i pokonaj naszych nieprzyjaciół.
Daj łaskę wolności, daj uwolnienie tym, którzy dzisiaj czują się nękani i zniewoleni, którzy są nękani i zniewoleni przez wroga. I proszę Cię, Jezu, daj nam doświadczyć wypełnienia tej obietnicy. Nie tylko nas uwalniaj, ale opatrz nasze rany, opatrz nasze sińce i przywróć siły tym, którzy są słabi. Przywróć siły tym, którzy są wyczerpani. Przywróć nadzieję tym, którzy upadają na duchu. Daj światło tym, którzy nie widzą już żadnego, żadnego wyjścia. Proszę Cię o to, Jezu. I już teraz Ci dziękuję, bo Ty wlewasz teraz nadzieję w serca wielu z nas, którzy tego słowa słuchają. Amen. Takie jest słowo na dzisiaj. Przyjmij to słowo i wyczekuj, wyczekuj działania Pana. Dziękuję Wam za Wasze komentarze, za Wasze świadectwa. Szczególnie dziękuję za świadectwo Karoliny pod wczorajszym filmikiem. Przeczytajcie, jest długie. Ja już go tutaj nie będę odczytywał, ale jest długie i wzruszające. O wytrwałości w modlitwie, o pięknym uzdrowieniu. Karolina, bardzo Ci dziękuję za, za to piękne świadectwo, które buduje i zbuduje też tych wszystkich, którzy to przeczytają. Dzielcie się tym, czego doświadczacie i niech Boża łaska przychodzi do Was. Niech Pan do Was przychodzi. Kiedy wołamy: Panie, przyjdź, niech On do Was przychodzi i niech Was przemienia. Miejcie piękny dzień razem z Najświętszą Maryją Panną, bo dzisiaj pierwsza sobota miesiąca. Niech Maryja Was prowadzi w Waszych duchowych zmaganiach i w Waszym procesie sklejania rozbitego naczynia. Niech Was Pan błogosławi. Amen.